Pięknych słów, nawet dobrej nowiny, kiedy wszystko w miarę w życiu się układa. Gorzej, a, no, kiedy wszystko się wali. Zapraszam. Na początek posłuchajcie tego. Gdy kiedyś tłum trzymał się Jezusa i pilnie słuchał Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące nad jeziorem. Rybacy z nich wysiedli i płukali sieci. Wszedł do jednej z tych łodzi, do tej, która należała do Szymona, i poprosił go, aby nieco odpłynął od lądu. Usiadł tam i z łodzi nauczał rzeszę. Powiem wam, że to słowo jest słowem bardzo dla mnie osobistym i bardzo mnie dotykającym, ale o tym za chwilę. Wyobraźcie sobie tę sytuację. Prowadzicie swoją firmę, swoje przedsiębiorstwo i oto spędzacie ileś czasu na tym, żeby zarobić pieniądze. Czy też, tak jak w wypadku Szymona, który wypłynął na całą noc łowić ryby. I nic z tego nie wychodzi. O tym będzie w następnym naszym spotkaniu, o tych niezłowionych rybach, ale dzisiaj my już to wiemy, że taka sytuacja miała miejsce i oni wracają z tego połowu, z nocnego połowu, Szymon ze swoimi wspólnikami, stoją i płuczą sieci. Sieci, które są puste, w których są wodorosty, w których są jakieś śmieci. Nie ma ryb. I do tych rybaków przychodzi Jezus i mówi, że on chętnie by skorzystał z ich łodzi, żeby mógł nauczać. Przychodzi do tych, którym nie powiodło się, którzy właśnie odnieśli niepowodzenie biznesowe, którzy nie bardzo mają pomysł, czym nakarmić swoje rodziny. A Jezus mówi im o tym, że on chciałby zrobić ambonę sobie z ich, z ich łodzi. Wchodzi do tej łodzi Jezus i naucza ludzi. I wiecie co, to jest taka sytuacja, która mnie osobiście jakoś bardzo dotyka, ponieważ też dotyczy bardzo mocno mojego własnego życia, mojej historii. Ponieważ ja sam przeżyłem taką sytuację, ona trwała dość długo, jeszcze w Polsce, kiedy próbowałem prowadzić własną działalność gospodarczą bez powodzenia. W czasach, kiedy już byłem nawrócony, tak mi się przynajmniej wydawało, kiedy, kiedy byłem gorliwy w chodzeniu za Jezusem, słuchaniem Słowa Bożego i tak dalej, i nie wychodziło mi.
I moje sieci były puste. Gdzie ja się umiem jakoś wczuć w tę sytuację, kiedy ktoś z pustymi sieciami, bez jedzenia, bez, bez dochodu stoi i słucha Słowa Bożego. I to słowo hmm, niespecjalnie mu smakuje. Bo on cały czas tą drugą półkulą, tam z tyłu czaszki gdzieś może, myśli o tym, czym wykarmić swoich w domu. To bardzo fajne słowa, to co tutaj Jezus mówi, no to w ogóle wszystko fajnie brzmi. Ale co ja mam do garnka włożyć? Nie? Co ty mi dajesz, Jezu, oprócz tych pięknych słów? Albo po co mi te twoje piękne słowa, kiedy ja nie mam co jeść? I wiecie, ja myślę, że jeżeli nie wielu, to przynajmniej niektórzy z, z was też takie sytuacje, takich sytuacji w swoim życiu doświadczali. No to jest, to jest, to jest pytanie, dlaczego Jezus właśnie w ten sposób robi, bo to nie jest jedyna taka sytuacja, w której ludzie, którzy są głodni, zamiast chleba, zamiast ryb, zamiast innych rzeczy, dostają najpierw Słowo Boże. Pamiętacie te sytuacje, w których Jezus na pustyni naucza, czy na pustkowiu naucza, naucza ludzi i najpierw ich naucza, a potem ich karmi chlebem, tak? Cudownie rozmnożonym, rybami, które są cudownie rozmnożone. W, w tej sekwencji. Najpierw Słowo Boże, potem jedzenie. Pamiętacie sytuację z, z pustyni, kiedy diabeł kusi Jezusa właśnie w ten sposób. Zobacz, jesteś głodny, tu są kamienie, powiedz im, żeby stały się chlebem. I Jezus im mówi, pamiętacie, nie samym chlebem żyje człowiek, ale, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Dlaczego tak jest? I to jest taka, wiecie, mądrość, która dzisiaj właśnie w tym słowie do nas przychodzi. Jakkolwiek by dramatyczne nie było twoje położenie, cokolwiek by się nie działo strasznego w twoim życiu. Dwie rzeczy. Po pierwsze, Bóg to widzi. Naprawdę nie jesteś sam i naprawdę Bogu zależy na tobie. Bóg, Bóg nie jest obojętny na twoje, na twoje materialne potrzeby. Na to, że jesteś głodny, że nie masz pieniędzy, że, że czegoś ci w życiu brakuje. Naprawdę. A pomimo to daje ci najpierw chleb słowa. Mówi, weź to słowo, nakarm się nim, zjedz to słowo. Posłuchaj dobrej nowiny. Bo kiedy twoje serce nakarmi się słowem, To twoje serce nauczy się, ty się nauczysz nie lękać się niepomyślnej nowiny, nie, nie umierać ze strachu, kiedy się będą działy rzeczy trudne. Będziesz mógł powiedzieć, nakarmiony słowem, tak jak Paweł, umiem cierpieć biedę, umiem i obfitować. W każdym w ogóle położeniu umiem sobie radzić, ponieważ Bóg jest ze mną, ponieważ ufam Bogu, ponieważ Słowo Boże, które jest we mnie, przemienia moje myślenie, przemienia moją mentalność i ja przestaję panikować, ja przestaję się bać. No. I to jest taka nauka, która z tego słowa dzisiaj dla nas, dla nas płynie, dla ciebie i dla mnie. Ja tego doświadczyłem. To nie jest łatwe doświadczenie. Karmić się słowem pomimo tego, że mi nie wychodzi w życiu, pomimo tego, że brak mi pieniędzy, brak mi jedzenia, brak mi pomysłu na to, co będzie jutro. Nie wiem. Ale nie porzucam Jezusa, nie porzucam słowa. Zatrzymuję się, żeby nakarmić się słowem. To nie jest akt lekkomyślności, to nie jest akt głupoty, to nie jest jakieś, jakieś nawiedzone działanie. To jest mądrość Boża. To jest mądrość Boża. Niech twoje, niech twoje trudności dnia dzisiejszego, niech twoje trudności dnia jutrzejszego nie przesłonią ci dobrej nowiny, bo dobra nowina, słowo Ewangelii, słowo Jezusa umacnia cię, karmi cię, daje nadzieję. To jest też moje bardzo osobiste doświadczenie. Słowo Boże daje nadzieję. A Bóg i tak przychodzi w absolutnie nieoczekiwane, na absolutnie nieoczekiwane sposoby i rozwiązuje problemy. Przychodzi i inter-, interweniuje. To nie jest, już nie ma na to teraz czasu i miejsca, tak też patrzę na, patrzę na zegar, ale naprawdę, wierzcie mi, z własnego świadectwa i świadectwa innych osób wiem, jak nieprzewidywalny jest Bóg, jak nieprzewidywalne sposoby potrafi reagować i przychodzić do tych, którzy Jemu zaufali, którzy się zatrzymali, aby słuchać słowa. Tych karmi, tych, tym sam przynosi chleb, tym sam rozmnaża ryby. Nie uciekaj, nie uciekaj od Jezusa, żeby rozwiązywać swoje problemy i potem przyjść już z tymi rozwiązanymi problemami. Posłuchaj słowa. A często w tym słowie jest rozwiązanie. Często przez słowo, przez ducha, który jest w tym słowie, Jezus przynosi rozwiązanie do twoich życiowych sytuacji. Tego ci życzę, tego zaufania, tej ufności, tej wiary.
Jezu Chryste, przyjdź proszę teraz do każdego serca. Przyjdź teraz, szczególnie do tych, którzy są w trudnym położeniu, którzy są w trudnych sytuacjach. Tak jak Piotr z tymi pustymi sieciami po całej nocy połowu. Przyjdź do tych, którzy dzisiaj są w doświadczeniu klęski, w doświadczeniu niepowodzenia, którzy są we wstydzie, w takim doświadczeniu wstydu z powodu życiowych niepowodzeń, którzy nie mają pomysłów na to, na to, co dalej. O Jezu, przyjdź, przyjdź, dzisiaj umocnij, umocnij te serca Twoim słowem, słowem dobrej nowiny. Dzisiaj, Jezu, wejdź do łodzi życia każdej osoby, która tu jest i zacznij od słowa. Zacznij od słowa, ale przynieś też, proszę, rozwiązanie do tych sytuacji ekonomicznych, sytuacji braku pieniędzy, braku pracy, braku nadziei. Przyjdź, Jezu. Amen. Psalm sto szesnasty. Zostawię Ci jako modlitwę dzisiaj. Przeczytaj ten psalm. Tak jak zawsze, jak codziennie, do tego Cię zapraszam. Jeżeli jakieś słowo, zdanie, werset Cię dotyka, weź, podziel się tym słowem, tym wersetem. Oczywiście zapraszam Cię dzisiaj również szczególnie do podzielenia się świadectwem, jeżeli masz takie właśnie doświadczenie. Doświadczenie trudności życiowych i tego, że Jezus, karmiąc Cię słowem, przyniósł również rozwiązanie do, do tych sytuacji życiowych. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyglądało u Ciebie. Ja trochę w, w swoim własnym świadectwie o tym mówię. W opisie jest link do mojego świadectwa, ale może jeszcze przyjdzie czas też na to, żeby więcej o tym doświadczeniu powiedzieć. A ponieważ czas tu już nam mija, więc dzisiaj to już będzie, to już będzie na tyle. Dobrego dnia, błogosławionego, pełnego obfitości w Słowie Bożym i dóbr materialnych potrzebnych do życia. Trzymajcie się z Bogiem.